Prawdopodobnie z tego, co wyłapałem, ja się specjalnie nie znam na tych opiniach prawnych, ale w większości ten radca, który opiniował, ma rację oczywiście. Z tym, że paragraf drugi uległ zmianie, więc już w tej chwili jakby jest bezprzedmiotowy, faktycznie była pomyłka. Natomiast generalnie ta opinia prawna odnosi się do tego tematu głębiej niż stanowisko, bo stanowisko Rady dotyczy tylko i wyłącznie prośby w imieniu mieszkańców o zbadanie prawidłowości prowadzonej tam inwestycji i nic więcej. Jeszcze tutaj najpierw oddam głos panu mecenasowi, bo też chciał wyjaśnić coś.
Dziękuję. <clears throat> Proszę Państwa, przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę, że tutaj Rada Gminy absolutnie nie uzurpuje sobie prawa strony postępowania administracyjnego. Absolutnie. Przecież to nie jest powiedziane, że domagamy się, żeby na wniosek Rady wojewoda weryfikował decyzję. To jest tylko wystąpienie, aby wojewoda zechciał z urzędu zbadać legalność decyzji starosty, a on z urzędu może. A zgłosić, żeby organ zechciał z urzędu badać, może każdy. Każdy może zgłosić, w tym Rada. Tym bardziej, że Rada ma uprawnienia materialno-prawne do takiego reagowania. Jest to przepis artykułu znany Państwu z ustawy o samorządzie gminnym, artykuł 18 ust. 1 w związku z artykułem 7 ustawy o samorządzie, gdzie jest powiedziane, że Rada, do właściwości Rady Gminy należą wszystkie sprawy pozostające w zakresie działania gminy. A w zakresie działania gminy, zgodnie z artykułem 7 mamy, i są to wszystkie sprawy dotyczące ładu przestrzennego. O czym my mówimy? Mieszkańcy nam tu zgłaszają, że jest zagrożony ład przestrzenny, że jest jakaś wadliwa decyzja. No żeby jest ten ład przestrzenny, gmina tutaj reaguje, Rada Gminy występuje do wojewody, aby on zechciał z urzędu, podkreślam, z urzędu, nie na wniosek Rady, bo Rada nie ma przymiotu tutaj strony, żeby zbadał swoje czynności nadzorcze, żeby wykonał. Może wojewoda, jeśli uzna, że decyzja jest lege artis, to wyda decyzję o odmowie wszczęcia postępowania, albo tylko pismo przyśle do Rady, że nic nie będę robił, bo wszystko jest w porządku. I wtedy Rada wie, że stanowisko osób, które zwróciły się do Rady o ochronę swoich praw, jest niesłuszne. Ale to wyjaśnić trzeba. Dziękuję.
Oczywiście, dziękuję bardzo.
Ja jeszcze chciałem. Czy mogę ad vocem?
Chciał pan zabrać. A proszę. Sekundkę, bo najpierw pani
Ja chciałbym tylko przypomnieć, że w uzasadnieniu jest napisane, że w tej sprawie zawiadomienie do wojewody zostało skierowane przez powiatowy inspektor nadzoru budowlanego. Także wojewoda tą sprawę i tak już bada. A dwa, chciałem powiedzieć, że my stanowiska w indywidualnych sprawach nie Nie podejmowaliśmy do tej pory, a to jest raczej indywidualna sprawa. Wszystkie te sprawy, o których mówił pan przewodniczący, w żadnej z tych spraw nie podjęliśmy stanowiska jako Rada. Chciałem tylko powiedzieć, że pan burmistrz według tej opinii i statutu wykonuje uchwałę Rady. Więc tak naprawdę to powierzanie wykonania tego stanowiska burmistrzowi też chyba jest błędem. Dlatego mówię, ja nie mówię, że to stanowisko podejrzewam, znaczy nie chciałem wydaje mi się, że problem jest. On jest do rozwiązania, tylko że Rada nie jest kompetentna i tutaj się z panem mecenasem nie zgodzę, do tego, by w tej sprawie zajmować stanowisko. I takie jest nasze stanowisko klubu. I je podtrzymuję.